Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie już, jak dobrze pamiętam, w 18. odcinku z cyklu Let's Play po polsku, czyli Zagrajmy w Grand Theft Auto 3. Dzisiaj wykonamy trzecią misję od gangu Diablo, którą nada nam El Burro. Stoimy przy znaczniku, a właściwie przy wódce telefonicznej. Nie wódce, tylko budce. Powiedziałem budce! Nie wódce. No, żeby wam się nie kojarzyło. Dobra, koniec pierdzielenia. Zaczynajmy misję. Nie ma co się opierniczać. Trial by Fire.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning.
Takie jest kryptonim naszej dzisiejszej misji.
Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
Ktoś zniszczył ukochaną kolekcję El Burro. Prawdopodobnie są to Chińczycy z gangu Triady. Także jedziemy do Chinatown. I nawet fajny utworek gra, prawda? Zapewne rozpoznajecie go z Grand Theft Auto Vice City. To Twisted Sisters I Wanna Rock. Ale niestety nie zostawię go. Rise FM się nada. Też niezłe. Ja bym chciał jakiś metal albo hard rock mocny. Dobra. Dojechaliśmy do Chinatown. Musieliśmy pojechać tutaj, ponieważ tutaj jest ukryta pewna broń, która posłuży nam do, powiedzmy, takiego szału zabijania. Naszym celem jest teraz eksterminacja 25 członków triady. Widzę trzech z nich, albo i nawet czterech. Chodź tu. Kurczę, no niezła jadka się zaczyna. O, straż pożarna już nadjeżdża. A, przyjaraj się! Pal się! A! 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 Fuck! O, nie! Co za szajs pieprzony. Pal się! Pal się! No pal! No pal! Ja przypomniałem sobie taki film. Widać, że ktoś, kto zrobił ten film, to oczywiście taki głupi filmik. Chyba robił animację w Paincie. Nazywa się Masakra. I to jest opowieść takim gościu, który zabija każdego, kogo popadnie. I właśnie jest taka scena, że kogoś podpala i mówi: pal się, pal się, no pal, no pal.
No przypalaj się! Co za dziad, nie chce się przypalić. Jeszcze 9. <laughs> Widzieliście to? Dobra, została jeszcze niecała minuta. 7 do końca. Idę tam ich przypalić. I chyba styknie. Misja zaliczona! Juhu! Udało się, ale niech tylko przestaną się jarać, to zbiorę sobie tą broń. Dobra, moi kochani drodzy widzowie, to było wszystko na dzisiejszy odcinek, 18. Tym razem pobawiliśmy się w szał zabijania. Podpaliliśmy kilku członków ganku Triad. I moim zdaniem to by było na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam was do 19 odcinka, który również ukaże misję od El Burro. Także zapraszam was serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!